Dzień dobry, nazywam się Katarzyna Pachelska, jestem dziennikarką portalu ŚLĄZAG i dzisiaj zapraszam do wywiadu z panem burmistrzem Mikołowa Stanisławem Piechulą. Dzień dobry.
Bardzo mi miło.
To jest wywiad w ramach naszego cyklu wywiadów wideo ŚLĄZAQ, czyli Q jak question po angielsku, czyli pytanie. Czyli będziemy zadawać tutaj pytania. Panie burmistrzu, szprycha kolejowa Centralnego Portu Komunikacyjnego będzie przebiegać przez Mikołów? Jak pan sądzi? Bo jest bardzo duże ciśnienie w rządzie na ten projekt.
Oj, tak, tak. Question, czyli trudne pytania, a jeszcze gorsze odpowiedzi.
Tak. <laughs>
No, tak pamiętam, że już ponad dwa lata walczymy z tym C P K, który najpierw nam zaprogramowano przez środek ogrodu botanicznego. To wtedy pokazano jakby jedyną pierwszą trasę. No oczywiście później, jak to wynika z planów, musiano zaproponować przynajmniej jeszcze dwie, żeby były do wyboru. No i się zaczęło, tak? Mieszkańców to zelektryzowało. Trasy poszły i przez nasze przyrodnicze tereny, i przez ogród botaniczny lub jego otulinę. No a dodatkowo przez przede wszystkim, co i jest do dzisiaj najgorsze, przez mieszkania, gospodarstwa i przez domy naszych mieszkańców. I to najbardziej wszystkich elektryzuje.
Mhm. Ale czy ta, czy ta linia rzeczywiście ma szansę powstać, pana zdaniem?
No, jak rozmawiamy z mieszkańcami, to ja tłumaczę i myślę, że to mam nadzieję, że wszyscy mamy rację, także przez to, że obecna partia rządząca stworzyła sobie taki, bym powiedział, sztandarowy projekt, który uważają, że jest ich taką wisieńką na torcie i wizytówką, który nie liczy się chyba z żadnymi finansami ani problemami, no to bezdyskusyjnie jest od samego początku forsowany, tak? Opozycja tutaj jakby stanęła po stronie mieszkańców i po stronie tych wszystkich, którzy nie chcą tego projektu. No i jeżeli by tak może rozsądnie na to popatrzeć, to należy przyjąć, że jeżeli obecna partia rządząca wygra, to będzie procedowała to nie patrząc na nic dalej, a obietnice opozycji mówią, że zaprzestaną tej linii. Ja tu co prawda patrzę też troszkę jeszcze na to szerzej, gdyż linia Katowice-Ostrawa to nawet była w planach województwa już dużo wcześniej, zanim C P K powstało, a przez port C P K ona jakby została tylko włączona do tego pomysłu. Więc mamy tu też taką obawę, że niezależnie od C P K ktoś może tą linię dalej chcieć. Ta linia też znajduje dofinansowania unijne w obecnym przebiegu. No więc mamy wiele obaw. Liczymy na opozycję, że dotrzymają słowa, jak wygrają i projekt pójdzie na półkę, no bo już w niego zostało wiele milionów złotych zainwestowanych. Zresztą jak patrzyliśmy wcześniej, to był podobny projekt kilkanaście lat temu. Wsadzono w niego około trzydzieści milionów złotych i też poszedł na półkę.
Mhm. Czyli ma pan nadzieję, że z tym będzie tak samo?
Także no, no dzieje się tak. Wszyscy się boją, e, mają obawy, że to będzie, a później jest szansa, że nic z tego nie wyjdzie. No ale tutaj wyraźnie widać, że PiS bardzo chce to wszystko zrobić i proceduje, tak? Mówi się, że rozmawiają z nami, że konsultują, ale raczej jest to jednostronna informacja.
Mhm. Bo teraz do, do końca marca ma być zaproponowany już ten konkretny jeden, ta konkretna jedna trasa przebiegu.
No niby tak. Najpierw miało być to do końca września, później do końca stycznia, teraz jest do końca marca. No wydaje się to realniejsze, bo rzeczywiście wiemy, że te prace firma Egis, która to dla C P K robi, w jakimś tam stopniu musiała zgodnie z przetargiem złożyć i zakończyć. Teraz minister podobno Horała się zastanawia, kiedy to ogłosić. Mówi się, że do końca marca zaprosi nas wszystkich do wojewody i poinformuje, których mieszkańców dotknie nieszczęście.
Mhm. Ale zabawię się teraz w adwokata diabła i zapytam, czy są w ogóle jakieś plusy z powstania właśnie tej szprychy kolejowej? Czy są w Mikołowie może jacyś zwolennicy tej kolei? Co ona da Mikołowowi?
Ja myślę, że należy powiedzieć tak, na pewno wielkie obawy i przeciwnicy tej linii to są mieszkańcy, których to dotyka bezpośrednio.
Bezpośrednio.
Innych mieszkańców, którzy mieszkają dalej od tej linii, albo to nie interesuje, albo nie przywiązują do tego większej wagi. Zresztą na samym początku też należy uczciwie powiedzieć, że najbardziej protestowali ci, którym pokazano, że przejdzie to przez domy. W Mikołowie tych wersji było więcej, tak? Więc kiedy udało się protestami mieszkańców, głównie z Mokrego, myślę, że wpłynąć też, że ta linia, która najwięcej domów początkowo kasowała, jeżeli kiedy ta linia, ta wersja została jakby już wykreślona z tego projektu, no to zaktywizowali się kolejni mieszkańcy też, których najwięcej domów ta linia jakby burzy. No i dzisiaj największe obawy w Mikołowie rzeczywiście ta linia tworzy, która biegnie przez centrum miasta, wzdłuż obecnej linii, przez osiedle Mickiewicza, przez osiedle na ulicy Stolarskiej. Jeżeli popatrzymy, jak C P K projektuje nie tylko tą linię, ale całą sieć dróg technicznych dodatkowych, to bym powiedział, że nawet te dodatkowe drogi więcej domów w kolizji usuwają niż, niż sama linia. Tak?
No więc najbardziej zelektryzowane jest dzisiaj społeczeństwo Mikołowa, które mieszka na osiedlu Mickiewicza i przy ulicy Stolarskiej. No i z nimi protestujemy i mamy nadzieję, że, że to nie przejdzie, aczkolwiek różne plotki i takie, powiem, pierwsze gdzieś tam krążące informacje mówią, że podobno ta linia jest preferowana przez firmę Egis po tych wszystkich badaniach. No natomiast decyzja należy do ministra, którą linię ostatecznie ogłosi.
Mhm. A czy ta linia może coś dać e, miastu? Czy będą jakieś przystanki na tej linii w Mikołowie?
No, problem jest taki, że jeżeli cofniemy się trochę wcześniej, to tą linię jakby nam wciśnięto pod hasłem, że kolej musi dojść do Jastrzębia, bo Jastrzębie nie ma kolei. No ale nikt nie, nie skorelował działań w ogóle kolejowych i, i z P L K, i z tym, co było planowane. Dzisiaj wszystkie nasze miasta są w programie Koleje Plus i będziemy mieli dodatkowe tory dla linii miejskiej.
Mhm.
Dzisiaj wszystkim miastom najbardziej zależy na kolei podmiejskiej, bo to jest dla nas najważniejsze, żeby mieszkańcy dojechali z Mikołowa do Katowic, Orzesza. Ta kolej podmiejska też jest planowana już do Jastrzębia, więc właściwie linia szybkich kolei, która ani nie wjeżdża do centrum Jastrzębia, ani się nie będzie zatrzymywała w centrum Mikołowa, do niczego nam nie jest potrzebna. Tak? No więc przede wszystkim to są wielkie minusy i żadnej z tych linii nie chcemy. Ona każdemu przeszkadza. No, a gdyby patrzeć o jakichś pozytywach, no to gdyby doszukiwać się czego, czegokolwiek pozytywnego, tak? No to można powiedzieć i mieć nadzieję, tak, że, że koleje C P K ostatecznie nie zrobią tej linii takiej szerokości, jaką mają w planach, bo to się aż wierzyć nie chce, żeby stumetrowym pasem iść przez centrum Mikołowa. No to zniszczylibyśmy centrum przesiadkowe, które dopiero wybudowaliśmy.
I nowy wiadukt, prawda?
I no, kiedy pytam albo się zastanawiamy, no dobrze, ale co z nowym wiaduktem, na którym są trzy tory, a nie cztery, tak? No to tutaj takie pytania kierowane do C P K to właściwie zawsze mają odpowiedź, która nie opiera się i nie bierze pod uwagę żadnych finansów, czyli mamy bezgraniczną ilość pieniędzy i nie ma dla nas żadnego problemu. My wszystko zrobimy. Ja mówię, no ale mamy nowy wiadukt, tak? Mamy tam trzy tory. No to wybudujemy nowy wiadukt. No. No, jest to absurd, tak? Kiedy siedzimy i dyskutujemy o tej linii, no, to każdy się zastanawia, ile osób chce jechać z Katowic codziennie do Bratysławy. No, jeżeli popatrzymy, to, to, to są pojedyncze osoby, tak? To, to ile razy taka, jaki jest sens ekonomiczny, żeby wybudować wielką linię szybkich kolei, no i teraz kto za to zapłaci, jak się to będzie refundowało, tak?
Mhm.
Dokładnie. To zostawmy na razie C P K, bo to jest jeszcze pewnie długa droga, nomen omen. Ale chciałam porozmawiać też o konkursie na nowy budynek Miejskiego Domu Kultury, który niedawno został rozstrzygnięty. Wygrał projekt pani Magdaleny Jagody, ale jak się okazuje, jak informujecie, jak miasto informuje, wcale to nie znaczy, że ten akurat projekt będzie realizowany. No to po co organizowaliście ten konkurs?
Wiemy, że nasz Dom Kultury to jest taki najstarszy budynek, który jeszcze nie był re- remontowany i wymaga remontu, i to kapitalnego. Jest to budynek, który w całości jako jedyny, mało kto wie, w Mikołowie na Starówce leży w stu procentach na działce zabytkowej. Czyli jest zabytkiem. Z drugiej strony, no tam co chwilę się psuje i instalacja wodna, i elektryczna. Nikt nawet nie wie, gdzie te rury tam lecą i tak dalej, i tak dalej. No, więc marzy nam się, żeby ten Dom Kultury kiedyś odnowić. Ale koszty takiego remontu, dzisiaj można powiedzieć, że trzeba myśleć o dwudziestu pięciu do trzydziestu milionach złotych. No to jeszcze przy tym, co teraz zabrano wszystkim gminom, to już całkowicie nie leżą w możliwościach naszego miasta, więc wiemy, że będziemy musieli poszukiwać tych pieniędzy w różnych projektach na zewnątrz.
Mhm, na zewnątrz, tak? Mhm.
I tu może też pewien plus tego, że jest to zabytek, gdyż pojawiają się często projekty na remonty zabytków. A jednocześnie też to jest obiekt kulturalny, więc może w sferze kulturalnych nam się uda też taki grant zdobyć. Jednak żeby w ogóle wystąpić o takie pieniądze, to musimy mieć gotowy projekt. Musimy pokazać i wiedzieć, co chcemy. Więc żeby siąść z architektami i doprecyzować już w szczegółach, jak to ma wyglądać, ogłosiliśmy konkurs, żeby zobaczyć różne pomysły i z czego, i z czego należy ten projekt złożyć, jakie kto najlepsze nam dostarczył rozwiązania.
Aha, czyli to jest ko-
Tak? Więc dlatego w tym konkursie też sobie zastrzegliśmy, że te prace zwycięskie będziemy chcieli wykorzystać, ale nie musimy stricte zrobić czegoś takiego samego. Więc teraz ogłosimy przetarg na zrobienie już projektu, a z projektantami siądziemy sobie, żeby spojrzeć, co różni architekci wymyślili w tych wizjach, jakby ten Dom Kultury mógł wyglądać i wybierzemy najlepsze rozwiązania. Oczywiście nic nie stoi na przeszkodzie, żeby ktoś z tych zwycięzców też wygrał przetarg i zaproponował zrobienie już szczegółowego projektu.
konkretnego. Mhm.
Konkretnego.
A kiedy pan myśli, że to powstanie, że ten nowy remont i nowy budynek powstaną? Kiedy mają szansę powstać?
Projekt chcemy zrobić jak najszybciej, żeby mieć gotowca, kiedy się tylko pojawią jakieś pieniądze, żeby o nie występować. Natomiast, no, tak bym powiedział, ostateczny Ostateczny remont, czy nawet bym powiedział wyburzenie tej starej części, a taki jest nasz plan, a pozostawienie tylko rzeczywiście zabytkowej kamienicy w rynku, a zrobienie całego zaplecza będzie uzależniane tylko od finansów, czy i kiedy nam się uda zdobyć finansowanie.
Mhm. To skoro o pieniądzach mowa, to jakie inwestycje w tym roku w Mikołowie nie zostaną zrealizowane, a które były planowane dwa, trzy, cztery lata temu ze względu na mniejsze wpływy do budżetu miasta?
Mikołów jest takim miastem, które z jednej strony nie jest bardzo duże, bo ma czterdzieści około tysięcy mieszkańców, ale z kolei mamy taki teren osiemdziesiąt kilometrów kwadratowych, czyli mniej więcej porównujemy się do Katowic i do Tych, gdzie, gdzie w Katowicach jest budżet ponad dwa miliardy, w Tychach ponad miliard, my mamy około dwieście siedemdziesiąt milionów.
Mhm. Powierzchniowo.
Więc jak nam z naszego budżetu ciachnięto, od, tak szacujemy, tak, po tej rewolucji, którą PiS przeprowadził i wszystkie gminy zubożył o podatki, no to w Mikołowie zniknęło od siedemnastu do trzydziestu milionów złotych. Tak? To właściwie nie pozwala nam w kolejnych latach na robienie prawie jakichkolwiek inwestycji z własnych pieniędzy.
Mhm.
Więc kończymy w tym roku tylko to, co zaczęliśmy. I to też z jakimś trudem, bo zaczęliśmy nowe przedszkole w Borowej Wsi i tu drogi. Zdobyliśmy taki grant norweski na różne ekologiczne i zielone inwestycje, także to kończymy. No, a planów mieliśmy wiele.
Mhm. Na przykład?
Takim naszym, takim, no, już nie mówię o Domu Kultury, na który pewnie i tak byśmy szukali dofinansowania, ale od lat rozwijamy taki park trzech pokoleń przy osiedlu Norwida, place zabaw, tory dla młodzieży.
Mhm.
Miał też powstać tam nowy park. No to, to tak co roku coś tam dokładamy, ale w tym roku nie dołożymy, tak? Mieliśmy dalej remontować osiedle Mickiewicza, które jest jednym z najstarszych osiedli. Tam się nam sypie kanalizacja i co roku chcemy robić kolejny kawałek. No to udało nam się dostać pewne dofinansowanie, tak bym powiedział, na jedną czwartą, ale chcieliśmy te kolejne etapy też robić. No i to już całkowicie jakby nie mamy szansy, żeby robić to za własne pieniądze. Tak? No już nie mówię o drogach i o innych takich inwestycjach, które co roku są robione w tym samym zakresie. W Mikołowie mamy osiemdziesiąt kilometrów dróg, z czego połowę Jeszcze mamy gruntowych i to jest taka no, największa bolączka tych wszystkich mieszkańców. I my je ciągle po zimie łatamy, łatamy, ale co roku żeśmy dwie, trzy zrobili w asfalcie. No to w tym roku nie zaplanowaliśmy jakąś tam żadną nową i myślę, że dla wszystkich samorządów rok dwudziesty trzeci, a jeszcze gorszy dwudziesty czwarty to będzie bez inwestycji.
Mhm. A jakie są teraz takie trzy największe Pana zdaniem wyzwania, przed którym, albo problemy, przed którymi stoi Mikołów, oprócz tej, tych pieniędzy, o których Pan wspominał?
No tak. No, trzeba powiedzieć, że w zarządzaniu miastem, czy w ogóle w tym, co miasto robi, no to nie ma się co oszukiwać. dziewięćdziesiąt dziewięć procent naszych działań to są pieniądze. Jakby to nie przeliczyć, to się i tak kończy na pieniądzach. Także to jest największy problem wszystkich gmin w Polsce. Na pewno wszystkie gminy w Polsce zastanawiają się, jak uchwalą budżet na dwudziesty czwarty rok. Muszę przyznać, że Mikołów na całe szczęście ma ten plus, że należy do dziesięciu procent zamożniejszych miast swojej wielkości. I powiem uczciwie, że takim jedynym pocieszeniem naszym to jest to, że trzydzieści do czterdziestu procent miast ten problem finansowy dotknie szybciej niż nasz, nas i coś rząd będzie musiał zrobić, bo to jest niemożliwe tak dalej funkcjonować. Nie? No więc my też patrzymy, co się wydarzy. Jak pani zapewne zauważyła, cały czas się mówi też o pieniądzach z Unii Europejskiej, że nie przychodzą. Tak? No i my też narzekamy, bo bardzo liczymy na to. Jeszcze mamy wiele budynków, kamienic do wyremontowania. Tam mamy w niektórych kamienicach stare piece jeszcze kaflowe. Tak? No, to jest ogrom działań na wiele lat. Też to jest nasza bolączka. Drogi to nasza pierwsza, bym powiedział, taka bolączka. No, ale mało się o tym mówi, że żeby samorządy nawet wzięły te pieniądze na inwestycje, to muszą mieć wkład własny. I, i o tym mało kto mówi, no bo skoro ich nie ma, to narzekamy na razie, że ich nie ma. Ale ja czasami się zastanawiam, a jakby nagle były, to co my do nich dołożymy, żeby wziąć? Tak? To, to trzeba mieć, bym powiedział, minimum piętnaście procent, a przeważnie jak się inwestycje już wykonuje, to się okazuje, że to jeszcze rośnie do trzydziestu procent albo więcej, tak jak teraz. Nie? No także głównie finanse to, to finanse, a przede wszystkim później z tych finansów wypływają drogi w Mikołowie, Na pewno chcielibyśmy dalej o czyste powietrze zadbać i w tych, szczególnie naszych kamienicach, wymieniać stare ogrzewanie i je remontować, ale znowu, żeby je wyremontować, a potrzebują porządnego remontu, to musielibyśmy w jakimś programie mieszkaniowym wybudować przynajmniej dwa bloki, żeby sobie tych mieszkańców tak efektem domina przeprowadzić, wyremontować, przeprowadzić, wyremontować.
Mhm. A skoro o mieszkańcach mowa, bo wszystkie okoliczne, ościenne miasta się skarżą na to, że im ubywa mieszkańców. No w Katowicach wiadomo, Ruda Śląska też przecież sąsiad Mikołowa, a w Mikołowie jakoś, jakimś cudem przybywa tych mieszkańców.
No, a przynajmniej nie ubywa.
Czy, czy to jest, dla, no właśnie, czy to jest dla was radość, czy problem?
No, jak wszystko są plusy i minusy. Mikołów stał się takim, bym powiedział, nazywamy zgodnie z naszym logo Mikołów Ogród Życia, bo jest zielony, mamy ogród botaniczny, pole golfowe, dużo zieleni, staramy się estetykę Mikołowa cały czas polepszać. No i rzeczywiście Mikołów ma coraz więcej mieszkańców. Na naszą dzielnicę Kamionka sprowadzają się katowiczanie.
Tak.
Na Borową Wieś mieszkańcy Gliwic i Rudy Śląskiej. Tak? Od strony Tychów na Gniotek czy Gronie też jest ciągły napływ mieszkańców. Nigdy nie umiemy się mieszkańców doliczyć.
Aha, to ciekawe.
Wiemy, że mamy około czterdzieści tysięcy mieszkańców. Nawet GUS podaje tam, że czterdzieści jeden z groszem. Ale kiedy przychodzi do płacenia opłat za śmieci, to mamy trzydzieści osiem tysięcy mieszkańców. Kiedy mieszkańcy mają jakiś bonus, to mamy czterdzieści dwa tysiące mieszkańców. <laughs> No i tak się przepychamy. Ale ogólnie bym, wydaje mi się, że powoli rośnie ilość mieszkańców, mimo że na przykład sprawdziłem sobie na przestrzeni ostatnich dziesięciu lat, no to w Mikołowie mniej dzieci się rodzi, a więcej osób umiera dzisiaj. A jakbyśmy popatrzyli tam dziesięć lat wcześniej, to dokładnie było to odwrócone. Czyli ten, ten okres kowida też wpłynął znacząco. I może jak tak przeanalizujemy te wpływy i wypływy, to się tak prawie utrzymujemy na tym samym poziomie lub zbliżonym, ale gdzie są plusy i minusy, tak? No plusy to takie, że nie ubywa nam mieszkańców. Kłopoty czy trudności mamy w tym, że przybywa nam mieszkańców w sołectwach i na obrzeżu, a tam pojemność szkół i przedszkoli w pierwszym rzędzie jest ograniczona i mniejsza.
Okej, a nie w centrum.
No, jeszcze dołożyli nam do tego zmianę gimnazji na szkoły, a więc do tych małych szkół na sołectwach przesunięto nam dwie klasy. Mhm. Więc szkoły pękają w szwach. W tym roku zakończyliśmy, w poprzednim roku udało nam się zakończyć dobudowę jednej szkoły w Paniowach. No i żeby ta szkoła w miarę normalnie z przedszkolem funkcjonowała, no to poszło kilkanaście milionów złotych na to. Nie jesteśmy w stanie wszystkich szkół tak rozbudować i to jest nasza jakby bolączka tego, że rośnie ilość.
No właśnie, bo to rośnie liczba tych mieszkańców na obrzeżach, a nie właśnie w samym, w samym Śródmieściu.
Tak. Też, no właśnie, właśnie. No też trzeba przyznać, że niestety wzrost podatków nie jest proporcjonalny do ilości mieszkańców. Staramy się mieszkańcom uświadamiać, że miasto żyje z podatków, drogi, szkoły, przedszkola, no to są podatki, tak? No ale to jednak z dużym przesunięciem takie coś ma miejsce.
Mhm. Chciałam jeszcze porozmawiać o Górnośląsko-Zagłębiowskiej Metropolii, bo Mikołów jest jednym z jej członków. I w jakim kierunku według Pana powinna podążać metropolia? Czy właśnie może w kierunku takiego jednego wielkiego miasta, które się będzie nazywać Katowice, jak chce pan prezydent Katowic? Czy pan widzi w ogóle taką możliwość? Czy widzi pan możliwość, żeby Mikołów był dzielnicą wielkiego miasta Katowice?
No, muszę na początku przede wszystkim powiedzieć, że pomysł stworzenia metropolii i to, że ona funkcjonuje, to dla Mikołowa i dla wielu, dla wszystkich chyba miejscowości jest wspaniała rzecz, tak? Choćby patrząc na same pieniądze, finanse i podatki, no to Mikołów wpłaca składkę roczną, wzrosła teraz do trzystu pięćdziesięciu tysięcy, tak? Podliczyłem sobie, że samo miasto na różne projekty, dbałość o czystość, wymianę pieców i te programy, które prowadzimy, z metropolii co roku dostajemy ponad milion złotych. Czyli, czyli w takim rozrachunku jest to wspaniała rzecz.
Czyli jesteście na plusie.
Metropolia jako duża jednostka pomaga nam negocjować ceny prądu, gazu. No i muszę powiedzieć, że mieliśmy jeszcze to szczęście, że jak metropolia w zeszłym roku negocjowała ceny prądu i gazu, no to tak wszyscy jej członkowie się podzielili później, no, czy wziąć tą umowę na dwa lata, czy na rok. Nas coś gdzieś tam tknęło wziąć na dwa lata i do końca tego roku mamy stare ceny. I to jeszcze takie negocjowane przez metropolię. To tu jest plus tego, że jesteśmy razem i że jesteśmy razem z dużymi miastami. Tak?
Mhm.
No ale co pan myśli o tych wielkich Katowicach?
No, jeszcze muszę dodać, że teraz taką inwestycją znaczącą dla Mikołowa to jest dobudowanie drugiego toru od Katowic do Orzesza.
Od Piotrowic. Mhm.
No, w dzisiejszych czasach, tak bym powiedział, no trochę wstyd, że, że na tym terenie jeden tor kolejowy leci i pociągi muszą czekać i się mijać. To się spóźniają, to są jakieś przestoje. No dwa tory to, to jest naprawdę potrzebne. Gdyby nie metropolia, to w ogóle finansowo by nas było nie stać, żeby do tego programu Koleje Plus wejść. Mhm. Można powiedzieć, że metropolia na ten czas projektowania i później budowy tej kolei za nas wpłaca, wpłaci około dziewięćdziesięciu trzech milionów złotych. Tak?
Mm, czyli sporą sumę.
To niemożliwa rzecz do osiągnięcia przez miasto naszej wielkości. Także wiele plusów ma metropolia i jesteśmy za tym. Też z częścią miast w metropolii ważna inwestycja jest dyskutowana i prowadzona, no to spalarnia śmieci dla, dla naszej aglomeracji, bo za, za chwilę te wszystkie miejsca, gdzie są śmieci wywożone, się skończą. Tak? To się zapcha i już jest pytanie, no co z tymi śmieciami dalej? Nie? I to też gdyby nie metropolia, to każda z naszych gmin musiałaby sobie sama radzić. A tak ten efekt skali jednak dużo nam daje i mamy nadzieję, że zanim się zapchamy jak Neapol śmieciami, no to już ta, już ta spalarnia gdzieś powstanie.
To się, to coś jeszcze zbudujemy. Mhm. No dobra, ale ucieka pan od tego pytania.
No właśnie.
<laughs>
E, oglądałem oczywiście wasz wywiad z prezydentem Katowic. No i tak powiem, słuchając go, pomyślałem sobie, że szkoda czasu na takie coś.
Mhm.
To są takie idee fix, do których mieszkańcy nigdy nie dopuszczą.
Mieszkańcy Mikołowa.
Nie, mieszkańcy wszystkich gmin. Każda społeczność lokalna ma swoją lokalną ojczyznę i tak jak w Unii Europejskiej jesteśmy razem, ale żadne państwo nie zrezygnuje z tego, żeby być Polską, Niemcami, Włochami. Tak żadne miasto wątpię, żeby zrezygnowało, żeby stać się tylko częścią metropolii albo dzielnicą Katowic. Tak? To, to takie tematy zastępcze są, można o nich mówić. No tak pół żartem, pół serio bym zapytał, no dobrze, to Sosnowiec będzie się nazywał Katowicami czy Katowice Sosnowcem? A mówię to dlatego, że no sama pani wie, że jak powstawała metropolia, to był pomysł i uważałem to za bardzo dobry pomysł, żeby ta metropolia się nazywała, tak jak proponowano, metropolia Silesia, bo by była w świecie rozpoznawana, łatwa do zapamiętania, a kto dziś wie, jak się nazywa metropolia, tak? No więc ta batalia, żeby ta metropolia się nazywała Górnośląsko-Zagłębiowska, to już tam u samych podstaw leżała. <laughs> Także myśląc o tym, to wątpię, żeby kiedyś Miasta należące do metropolii zgodziły się być jednym organizmem, zrezygnować ze swojej historii. Mikołów, w zeszłym roku mieliśmy jubileusz osiemsetlecia.
Jest troszkę starszy niż Katowice.
O, i, ale tak sobie pomyślałem, że no, jakby ta metropolia miała się nazywać Mikołowska, to my byśmy ją chyba poparli.
<laughs>
<laughs>
Okej. Dobra, dziękuję bardzo za rozmowę.
Też bardzo dziękuję i chwalę zawsze wasz portal i jest, jest miło go oglądać.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.
Staramy się. <laughs>